W imieniu fundacji, w wyrazie wdzięczności za to, że wystąpiła Pani w naszym filmie, proszę przyjąć ten skromny bukiet kwiatów. Proszę Państwa, zawsze mam taką trudność, żeby występować, skomentować film, jak jestem w tym środowisku, z którego pochodzi ten wolontariusz, bohater filmu, bo wiem, że Państwo znają bardziej Panią Teresę niż ja, ale chciałabym Państwu powiedzieć, że zawsze, gdy emitowaliśmy ten film na naszych konferencjach, brawa były nie mniejsze, pomimo że nie było Pani Teresy z nami. Wszyscy byli zawsze pełni podziwu i uznania dla Pani Teresy za to, co robi. My jesteśmy pod olbrzymim wrażeniem, cieszymy się, że dane nam było poznać Panią Teresę, współpracować i że powstał ten film. Pani Tereso, przekażę Pani mikrofon, proszę o dwa zdania do Pani środowiska.
Rok temu byłam na konferencji w Łomży i tam łatwiej mi było niż tu przed swoim środowiskiem wystąpić. Jestem zażenowana, wzruszona. Z tym zażenowaniem na co dzień u mnie nie tak często to bywa, ale dzisiaj wyjątkowo. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, korzystając z tego, że mam mikrofon, Państwu za przybycie. Dziękuję wszystkim Państwu, którzy rozumiecie nasze problemy i nam pomagacie rozwiązywać. Proszę Państwa, działalność stowarzyszenia w środowisku będzie żadna, nie wyobrażam sobie, jeśli nie ma poparcia od decydentów, od władz samorządowych. I tu, i teraz składam niski ukłon, serdecznie dziękuję władzom samorządowym. Dziękuję panu staroście, panu burmistrzowi, panu wójtowi i wszystkim państwu, którzy macie serce na dłoni, tak jak grupa wolontariuszy z Gimnazjum Miejskiego w Zambrowie, z którego my jako stowarzyszenie możemy korzystać. Dziękuję pani prezes Banku Spółdzielczego za wspieranie nas. Dziękuję dyrekcji i pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dziękuję Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Zambrowie, Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie, Wszystkim instytucjom, wszystkim organizacjom działającym na terenie miasta Zambrowa i na terenie powiatu, bo dzięki Państwu zaangażowania, pomocy, wspieraniu my możemy realizować nasze cele, które Państwo poznaliście mniej więcej, które wystąpiły w tym filmie. Proszę Państwa, dziś korzystam też z okazji, dziękuję panu profesorowi Święckiemu za ciepłe słowa. Jest to mój nauczyciel fizyki, uczył mnie bardzo, bardzo dawno. Stawiał mi oceny niedostateczne z fizyki. Mówił, że nawet nie dopuści do matury. Panie profesorze, z fizyki nie umiałam i nie umiem. Nauczyłam.
Kiepski nauczyciel.
Proszę Państwa, to jest prawda, że nie czytam. To jest prawda, że nie piszę, ale jeśli piszę, to dużymi literami. Państwo posądzacie mnie o to, że to jest chyba nieprawda, bo się swobodnie poruszam w dzień, bo widzę krawężniki, ale no po prostu to tak jest. Z tym, że tak jak powiedziałam na filmie, ludzie mają gorzej, więc ja sobie po prostu radzę. Dziękuję moim pracownikom Biura Stowarzyszenia Szansa. To dzięki Wam mogę coś osiągnąć też, ponieważ no, sama bym sobie nie poradziła. Proszę Państwa, nie umiem więcej powiedzieć, chyba że będą pytania. Naprawdę czuję się wzruszona i zażenowana. Dziękuję Państwu bardzo, bardzo serdecznie, wszystkim. Jeśli kogoś nie wymieniłam z imienia, z nazwiska, ze stanowiska, to proszę mi dzisiaj to wybaczyć. Bardzo, bardzo dziękuję za to wszystko, co dotychczas pomogliście nam jako stowarzyszeniu i proszę o dalszą pomoc na przyszłość. Proszę Państwa, nasze stowarzyszenie 2 września będzie obchodziło 15-lecie. No tak jak Państwo wiecie, to jest okres takiego dojrzewania, więc problemy, tak jak to z dojrzewającą dziewczyną się ma, tak i ze stowarzyszeniem też mamy, ale problemy są po to, żeby je rozwiązywać. W tym momencie podziękuję też Fundacji w Białymstoku, chociaż Chcę powiedzieć, że pani redaktor, która ten film przygotowywała, wynalazła o mnie materiał na zambrów.org. Ja nie chciałam się zgodzić. I proszę mnie wierzyć, to, co przeżyłam przy realizacji tego filmu, to gdybym przewidziała, to prawdopodobnie bym się uparła i powiedziała nie. Ale na takie pytanie, pani Tereso, ja proszę, bo ja muszę taki film zrobić. Powiedziałam, nie ma sprawy. Dziękuję za współpracę z tą fundacją i deklaruję, że jeśli będę kiedykolwiek potrzebna, to znaczy ja, nasze stowarzyszenie, więc proszę liczyć na dalszą pomoc. Dziękuję bardzo.
Pani Tereso, bardzo Pani dziękuję za to, że Pani się zgodziła wystąpić w filmie. Ten sam problem towarzyszył przy każdym bohaterze. Żaden wolontariusz, który ma tak wspaniałe doświadczenie, takie bogate osiągnięcia i tyle dobrego zrobił, nigdy nam bez namawiania się nie zgodził od ręki na udział w filmie, więc scenariusz się powtarza przy każdym odcinku, bo trudno było nam przekonać do tego filmu, ale dzięki Bogu zgodziła się Pani ostatecznie.
Pani Ulu, ja jeszcze może dodam, tak jak Państwo widzicie, ja jestem w kapeluszu, ponieważ nawet odpowiedziałam kiedyś, że kocham muzykę i lubię kapelusze. To jest mój syndrom. Wolontariusze powiedzieli, że z daleka mnie rozpoznają, bo jestem w kapeluszu. I dziś dlatego też tu jestem. Dziękuję.
Podejmując się organizacji tej konferencji, nie sądziłam, że w Zambrowie ta konferencja odbędzie się z takim rozmachem i tak Państwo licznie odpowiedzą na zaproszenie, ale zdaję sobie też sprawę z tego, że jest to przede wszystkim dzięki Pani Teresie. Pewnie sama bym tyle nie zdołała osób osobiście zaprosić i pewnie takiej odpowiedzi by nie było. Za to Pani bardzo dziękuję. Mówi się, że człowiek jest jak kredka, jak jest sam, trudniej go złamać. Doświadczenie, jakie miałam z Panią Teresą, potem nasza fundacja pokazała, że rzeczywiście razem można więcej i mam nadzieję, że dalej będzie Pani Teresa działała, a my, że będziemy mieli jako fundacja kontakt ze Stowarzyszeniem Szansa i z osobą Pani Teresy.
Z marszu pod wrażeniem jeszcze filmu, żeby nie emocje nie zatarły się i nie uciekły. Szanowni Państwo, przede wszystkim Szanowna Pani Prezes, Pani Tereso, Panie Burmistrzu, wszyscy zgromadzeni. Oczywiście tu, jak Pani Ula zauważyła słusznie, nam trudno zadawać pytania Pani Teresie, bo my pytania zadajemy sobie na co dzień i automatycznie Na nie odpowiadamy w takiej czy innej formie, ale ja chciałbym przede wszystkim, myślę, że w imieniu nas wszystkich podziękować, pogratulować fundacji, że akurat udało się Państwu wyłuskać tę osobę do projektu, bo to rzeczywiście bardzo ważna sprawa. Takie pierwsze wrażenie, bo naprawdę po raz pierwszy ten film również miałem przyjemność oglądać i co chciałem powiedzieć? O wiele, o wiele za krótki. Na temat pani Teresy można by było kolejne odcinki dokręcić, żeby rzeczywiście przedstawić całościową tę osobę, dokonania i wszelkie inne zasługi. Tutaj akurat w tym momencie, czy przy tej okazji mówimy o wolontariacie, ale nawet wcześniejsze dokonania pani Teresy jako dyrektora Domu Kultury, to dopiero byłoby dopełnieniem tej jakże złożonej osobowości i tej osoby, która tak wiele wnosiła i wnosi w nasze życie i kulturalne, i społeczne, o czym mówił film. Pani Tereso, proszę przyjąć serdeczne gratulacje również od samorządu powiatu zambrowskiego i chciałbym jednocześnie życzyć jeszcze dużo, dużo sił, energii, zdrowia, bo Pani jest nadal potrzebna i będzie Pani jeszcze nadal potrzebna naszemu społeczeństwu. Wszystkiego dobrego.
Szanowna Pani Prezes, Panie Starosto, Szanowni Państwo. Taka mała dygresja. Bardzo dużo mam wspólnego z Panią Teresą, bo również dostawałem pały od profesora Świńskiego z fizyki w liceum i to nas <laughs> łączy i nie tylko to. Ale wracając do filmu i do głównej bohaterki. Tak jak pan starosta zauważył bardzo słusznie, że ten film nie oddaje całokształtu działalności pani Teresy w mieście Zambrowie i w powiecie zambrowskim. Ta działalność jest naprawdę bogata, wszechstronna i za tą działalność dziękuję w imieniu miasta Zambrowa i proszę o jeszcze, ponieważ Pani Tereso, jest Pani takim motorem napędowym tej działalności wolontariatu w Zambrowie. To pączkuje, ponieważ mamy szansę, powstają nowe kluby wolontariackie i to, co jest najbardziej Takie pocieszające i przykładne, że występujecie do coraz młodszych mieszkańców miasta Zambrowa, do szkół, przedszkoli i ta wrażliwość społeczna tych najmłodszych zostaje właśnie na tym etapie wyedukowana. Jeśli te młode pokolenie będzie miało tą wrażliwość społeczną, będzie łatwiej później działać w wieku dorosłym. I za to wszystko chciałem pięknie, serdecznie podziękować Pani Tereso. I jeszcze powiedzieć, dzisiaj jest otwarcie na wolontariat. Chciałem powiedzieć i potwierdzić, że miasto Zambrów cały czas jest otwarte na wolontariat, na działalność wolontariatu. Za to wszystko, co robicie dla tych najbardziej potrzebujących. Mnie bardzo wzrusza takie rzeczy, jeśli ktoś mi na spotkaniu mówi, że wolontariat dotarł do człowieka, do rodziny, gdzie osoba pierwszy raz wyszła na dwór, wyjechała na wycieczkę, spotkała się w towarzystwie. I to jest najbardziej potrzebujące i za to serdecznie dziękuję. Pani Tereso, miasto Zambrów jest do Pani dyspozycji. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję za te refleksje, za ten głos pana starosty i pana burmistrza.